I tutaj takie pytanie. Dzień dobry Pani Kasiu, mam takie pytanie. Jak to jest tak, że jak chcesz dla kogoś dobrze, starasz się, żeby było jak najlepiej, pomagasz, to tym bardziej mają cię gdzieś. Jesteś najgorsza, bo u mnie właśnie tak jest. I tu jest błąd. Dlaczego? Dlatego, że my nie powinniśmy się starać. Najpierw powinniśmy patrzeć, czy to, co robimy, jest zgodne z naszym, z naszymi potrzebami, czy to, czy to rzeczywiście warto jakby robić. Warto być w życiu troszeczkę egoistą, wiedzieć, kiedy można dać, a kiedy nie dać w pewien sposób. Nie możemy, jeżeli my myślimy o sobie, jeżeli my wspieramy własną energię, wtedy możemy też dać siebie ludziom. Natomiast jeżeli my w pewien sposób nie dbamy o własne potrzeby, kiedy my czujemy się tacy właśnie pokrzywdzeni w pewien sposób, wtedy, no wtedy jesteśmy ofiarą. Nie bądźmy ofiarami, kochani, w życiu. Bądźmy osobami, które są siebie świadomie, bądźmy osobami, które są w siebie takie, powiem, bardzo dumne, bądźmy osobami, które zdecydowanie mają poczucie godności, ale też poczucie tego, co jest twoje, a co jest innych. Nie da-, nie oddawajmy siebie, nie oddawajmy siebie całkowicie. To jest błąd. Nie róbmy z siebie ofiar w życiu. Nie rób siebie ofiar w życiu. Tak zatytułuję ten filmik, bo wtedy po prostu tracisz siebie. Pozdrawiam. I to nie ma nic wspólnego z miłością, tylko z zaspokojeniem swojego ego.